Na pewno w takich momentach na gorąco komentarz e, jest trudny i trzeba dużo ważyć e, słów, e, bo w pierwszej połowie generalnie przed tym całym meczem, przed całym mikrocyklu było bardzo dużo dobrej energii w tej drużynie i myślę, że ten mental i pomysł na ten mecz pokazywaliśmy w większym fragmencie pierwszej połowy. W takim momencie, kiedy lepiej wyglądała piłkarsko Sandecja, to przewrotnie myszliśmy gola. I tutaj zabrakło konsekwencji takiej, żeby na zero zagrać do przerwy, a tak napędziliśmy Sandecję samego Wróbla i, i wszystkich piłkarzy wokół golem i, i jakością tego golu, tego gola. Druga połowa stracona przez nas. Sandecja dzisiaj wygrała, bo po prostu bardziej chciała. I to jest coś, co mnie bardzo boli i wkurza, bo to gryzie się bardzo mocno z moim charakterem. I dzisiaj w tej drugiej połowie nie poznawałem swojej drużyny, bo to też nie są ich charaktery. Ja w życiu nigdy się nie podawałem, jest trudna sytuacja i ja chcę ten zespół wyprowadzić z tej trudnej sytuacji. Eee... I taki konkretny plan na mecz z Resovią i cały mikrocykl jest. Jest bałagan w tabeli, ale absolutnie możemy go posprzątać. Dziękuję.
Jestem radzi, że my wygrali ten mecz. Był bardzo, jak się powie, dôležitý, dôležitý, important. Ważny, ważny mecz. My chcieli się dostać, chcieliśmy wygrać, chcieliśmy się dostać na touch z ostatnimi zespołami, a myślę, że my odegrali bardzo, bardzo dobrze, a bardzo ten moment, kiedy dał Wróblik bramku minutu przed, przed tym, jak my szli do szatni. Myślę, że w drugiej połówce mieczu to była Sandecja, jak ja by chciał ją widzieć.